Czy wiesz, że niektóre warzywa, które wydają się nieszkodliwe, mogą niszczyć twoją kontrolę nad cukrzycą i komplikować twoje zdrowie, nawet jeśli tego nie zauważasz? Wyobraź sobie, że starasz się obniżyć poziom cukru we krwi, a mimo to wybierasz produkty, które działają zupełnie odwrotnie. To frustrujące, prawda? Ale spokojnie. Dziś ujawnię Ci 8 warzyw, których diabetycy powinni unikać, a co ważniejsze, pokażę, czym je zastąpić, aby nie stracić smaku i nie zaszkodzić glikemii. Te informacje mogą być brakującym elementem, który pozwoli Ci wreszcie kontrolować poziom cukru we krwi w prosty i skuteczny sposób. Przede wszystkim napisz w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie widzisz, a także powiedz mi, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer 8. Ziemniak zwyczajny. Ziemniak zwyczajny to bardzo popularny produkt na stołach wielu osób. Czy to w formie puree, gotowany czy smażony, wydaje się taki zwyczajny, prawda? Jednak osoby z cukrzycą powinny być ostrożne. To warzywo jest pełne skrobi i może podnieść poziom cukru we krwi w mgnieniu oka. To może znacząco utrudnić kontrolę glikemii, szczególnie dla tych, którzy szukają produktów korzystnych dla cukrzyków. Teraz możesz się zastanawiać, czy to oznacza, że nigdy więcej nie mogę jeść ziemniaków? Dobrą wiadomością jest to, że można zastąpić ziemniaka zwyczajnego lepszymi opcjami. Na przykład batat ma znacznie bardziej zrównoważony wpływ na poziom cukru we krwi. Możesz go używać do przygotowania puree lub nawet piec w piekarniku pokrojonego w plastry i przyprawionego oliwą z oliwek oraz rozmarynem. Próbowałeś już tego? To pyszne. A co z popularnymi frytkami? Kto nigdy nie miał na nie ochoty, prawda? Ale połączenie ziemniaków z olejem wcale nie pomaga tym, którzy chcą kontrolować cukrzycę. Jeśli lubisz chrupiące przekąski, możesz spróbować zrobić frytki z batatów w piekarniku. Są złociste, łatwe do przygotowania i nie zaburzają poziomu glikemii. Które przepisy z ziemniakami lubisz najbardziej? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzach. Wymieńmy się pomysłami. Innym ważnym punktem są gotowane ziemniaki. Wielu uważa, że skoro nie są smażone, są zdrowsze, ale nawet gotowane mogą znacząco podnosić poziom cukru we krwi. Dobrym pomysłem jest jedzenie mniejszych porcji i łączenie ich z warzywami bogatymi w błonnik, takimi jak brokuły lub sałatka z liści. To pomaga zrównoważyć posiłek i utrzymać stabilny poziom glikemii. Dla tych, którzy uwielbiają domowe przepisy, takie jak gnocki czy zupy, również można je dostosować. Zamiast używać wyłącznie ziemniaka zwyczajnego, można je wymieszać z dynią lub kalafiorem.
Te opcje są lżejsze i pomagają kontrolować poziom cukru we krwi. W ten sposób możesz dalej cieszyć się pysznymi daniami bez nadmiernego martwienia się o glikemię. Możesz to łatwo zrobić w domu. Czy wiesz, że nawet sposób przygotowania ziemniaka ma znaczenie? Gotowanie w mundurkach na przykład może pomóc zmniejszyć wpływ na poziom cukru we krwi. Wydaje się to prostym szczegółem, ale robi dużą różnicę. Mimo to najważniejsze jest, aby nie przesadzać z ilością. Zawsze, kiedy to możliwe, urozmaicaj menu, wprowadzając produkty bardziej korzystne dla diabetyków. A skoro mowa o różnorodności, co powiesz na wypróbowanie nowych produktów zamiast ziemniaka? Komosa ryżowa i soczewica to świetne opcje. Są bogate w błonnik i pomagają utrzymać bardziej zrównoważony poziom cukru we krwi. Można z nich robić sałatki, zupy lub nawet dodatki do mięs. Są nie tylko zdrowe, ale i smaczne, a do tego łatwe w przygotowaniu na co dzień. Na koniec pamiętaj, że zdrowe odżywianie nie polega na wykluczaniu wszystkiego, ale na świadomym wyborze. Ziemniaka zwyczajnego można spożywać od czasu do czasu, ale ważne jest, aby robić to z umiarem. Zawsze, kiedy to możliwe, wybieraj produkty, które pomagają kontrolować glikemię i dostosowuj przepisy, które już lubisz. Numer 7. Kukurydza. Kukurydza to jeden z tych produktów, które zdobywają serca swoim smakiem. Jest bardzo popularna w przepisach, czy to gotowana, w sałatkach, czy nawet jako popcorn. Jednak dla osób z cukrzycą ważne jest, aby wiedzieć, że kukurydza zawiera dużo węglowodanów i może szybko podnieść poziom cukru we krwi. Wymaga to ostrożności, zwłaszcza u tych, którzy szukają produktów odpowiednich dla diabetyków i starają się utrzymać równowagę glikemiczną. Jeśli lubisz kukurydzę i nie chcesz z niej rezygnować, warto zwrócić uwagę na ilość. Na przykład zjedzenie małej porcji gotowanej kukurydzy wraz z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak brokuły lub sałatka z sałaty i pomidorów, może pomóc zmniejszyć wpływ na glikemię. Może spróbujesz tego podczas kolejnego posiłku, a jeśli jesteś fanem popcornu, musisz być czujny. Chociaż jest to lżejsza opcja, szczególnie bez nadmiaru masła czy oleju, popcorn nadal może powodować skoki poziomu cukru we krwi, jeśli jest spożywany w dużych ilościach. Wybierz małą porcję i unikaj dodawania cukru lub dużej ilości soli. Jaki jest twój ulubiony sposób na jedzenie kukurydzy? Napisz w komentarzach. Chcę wiedzieć, jak lubisz ją przygotowywać. Wiele osób lubi również dodawać kukurydzę do przepisów, takich jak ciasta, krem kukurydziany czy tamales. Te opcje mogą być wyzwaniem dla osób z cukrzycą, ponieważ często są bardzo słodkie lub zawierają nadmiar węglowodanów. Zamiast tego możesz spróbować przepisów z dynią, lub maniokiem, które są bardziej zrównoważone dla tych, którzy chcą kontrolować poziom cukru we krwi. Inna ważna wskazówka to wybieranie produktów, które zdrowo uzupełniają posiłek. Na przykład zamiana grillowanej kukurydzy na cukinię lub bakłażana na grillu może być dobrym rozwiązaniem. Te produkty są bogate w błonnik i pomagają utrzymać bardziej stabilny poziom glikemii, a przy tym są równie smaczne. Czy wiesz, że rodzaj kukurydzy też ma znaczenie? Świeża kukurydza prosto z kolby jest lepsza niż kukurydza konserwowa, która często zawiera dodatki cukru lub konserwanty. Jeśli zdecydujesz się na kukurydzę, zawsze wybieraj tę naturalną i unikaj gotowych przypraw, które często zawierają ukryte skrobie. Taka prosta zamiana już robi dużą różnicę dla diabetyków. Ciekawym pomysłem na urozmaicenie menu jest wprowadzenie innych produktów, które oferują więcej korzyści dla osób z cukrzycą. Na przykład soczewica, bogata w białko i błonnik, może być używana w sałatkach lub jako dodatek. Dodatkowo pomaga kontrolować poziom cukru we krwi i zapewnia większe uczucie sytości. Numer 6. Burak. Burak jest znany ze swojego słodkiego smaku i intensywnego koloru. Łatwo pomyśleć o nim jako o zdrowym wyborze, pełnym witamin i antyoksydantów. Jednak dla osób z cukrzycą konieczna jest ostrożność. Burak jest bogaty w naturalne cukry, które, mimo że są zdrowsze od sztucznych, nadal mogą szybko podnieść poziom cukru we krwi. Dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak włączyć go do jadłospisu w zrównoważony sposób. Jeśli lubisz buraki, zaleca się unikanie ich nadmiernego spożycia, szczególnie w formie soku. Sok z buraka koncentruje jeszcze więcej naturalnego cukru i może utrudnić kontrolę glikemii. Alternatywą jest używanie go w małych ilościach w sałatkach, pokrojonego w cienkie plasterki i połączonego z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak rukola lub szpinak. Próbowałeś już tego połączenia? Wiele osób uwielbia przygotowywać gotowane buraki jako dodatek. Problem polega na tym, że gotowanie może zwiększyć wpływ na poziom cukru we krwi w porównaniu do spożywania ich na surowo. Dla diabetyków lepiej jest wybierać wersję surową, która utrzymuje niższy indeks glikemiczny. A ty wolisz buraki surowe czy gotowane? Napisz w komentarzach i podziel się swoją opinią. Dobrym pomysłem jest traktowanie buraka jako uzupełnienia dania, a nie jego głównego składnika. Na przykład zetrzyj trochę surowego buraka na kolorową sałatkę lub danie z pełnoziarnistymi produktami.
To dodaje smaku i wartości odżywczych, nie przesadzając z cukrami. Małe zmiany robią dużą różnicę dla osób poszukujących produktów odpowiednich dla cukrzyków. Jeśli lubisz urozmaicać swoje menu, spróbuj piec buraka w cienkich plasterkach, ale zawsze z umiarem. Dopraw go odrobiną oliwy z oliwek i rozmarynu, a następnie połącz z chudym białkiem, takim jak filet z kurczaka lub ryba. To sposób na cieszenie się smakiem bez zaburzania równowagi poziomu cukru we krwi. Niektóre osoby dodają buraki do soków detoksykujących, ale uwaga! Mieszanie buraka z słodkimi owocami, takimi jak pomarańcze czy jabłka, może być katastrofą dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę. Lepiej wybierać bezpieczniejsze kombinacje, takie jak zielony sok z cytryną lub imbirem, które wspierają zdrowie bez zakłócania glikemii. Innym pomysłem jest odkrywanie przepisów, w których buraki są zastępowane innymi warzywami bardziej odpowiednimi dla diabetyków. Na przykład cukinia może być używana do przygotowania kreatywnych i smacznych dań, które nie powodują skoków poziomu cukru we krwi. Co myślisz o wypróbowaniu czegoś nowego w tym tygodniu? Numer 5. Gotowana marchewka. Marchewka to produkt, który prawie wszyscy kojarzą ze zdrowiem. I nic dziwnego. Jest bogata w witaminy, takie jak witamina A, i ma przyjemny smak, który pasuje do wielu potraw. Jednak po ugotowaniu historia się nieco zmienia. Dla diabetyków gotowana marchewka może stanowić problem, ponieważ proces gotowania podnosi jej indeks glikemiczny. Oznacza to, że może szybciej podnosić poziom cukru we krwi. Dobrą alternatywą jest spożywanie marchewki na surowo, w formie słupków do przekąsek lub tartej w kolorowej sałatce, zachowuje swoje właściwości, nie powodując dużego wpływu na glikemię. Próbowałeś tego? Surowa marchewka jest nie tylko praktyczna, ale także pyszna i dodaje chrupkości do posiłków. Jaki jest twój ulubiony sposób na jedzenie marchewki? Napisz w komentarzach, chcę wiedzieć. Jeśli lubisz ciepłe dania i nie chcesz rezygnować z gotowanej marchewki, kluczem jest umiar. Dodaj tylko niewielką porcję na talerz i połącz ją z produktami bogatymi w błonnik lub białko, takimi jak zielona sałatka lub grillowany filet z ryby. Takie połączenie pomaga zrównoważyć poziom cukru we krwi i sprawia, że posiłek jest zdrowszy. Ciekawą wskazówką jest wykorzystanie marchewki w zupach lub duszonych potrawach, ale bez przesady z ilością. Jeśli to możliwe, mieszaj ją z innymi warzywami o niższym wpływie na glikemię, takimi jak kabaczek czy brokuły. Dzięki temu stworzysz odżywcze i zrównoważone danie, które będzie odpowiednie dla osób szukających produktów dobrych dla cukrzyków.
Kolejną ważną kwestią jest unikanie bardzo dojrzałych marchewek, ponieważ zwykle są one słodsze. Wybieraj te bardziej jędrne i świeże, które mają bardziej kontrolowany poziom cukru. Takie drobne szczegóły pomagają na co dzień osobom, które muszą dbać o glikemię i utrzymywać zrównoważoną dietę. Jeśli lubisz różnorodność, możesz również użyć marchewki jako składnika dodatkowego w przepisach, na przykład w puree zmieszanym z dynią lub kalafiorem. To obniża indeks glikemiczny, jednocześnie zachowując delikatny smak marchewki. Spróbuj przyprawić odrobiną oliwy z oliwek i świeżych ziół dla wyjątkowego smaku. Czy wiesz, że marchewkę można zastąpić innymi warzywami w zależności od przepisu? Cukinia lub ogórek mogą być dobrymi opcjami do sałatek lub lekkich dań. Dostarczają smaku i tekstury bez ryzyka znacznego podniesienia poziomu cukru we krwi. Eksperymentowanie z nowymi połączeniami to zawsze dobry pomysł. Numer 4. Groszek. Groszek to jedno z tych warzyw, które wydają się nieszkodliwe, prawda? Jest bogaty w błonnik i białko, co ogólnie jest świetne dla zdrowia. Jednak dla diabetyków ważne jest, aby pamiętać, że groszek zawiera również węglowodany. Oznacza to, że spożywany w nadmiarze może podnosić poziom cukru we krwi. Kluczem jest umiar, aby cieszyć się jego korzyściami, nie szkodząc glikemii. Jeśli lubisz groszek, dobrym pomysłem jest dodanie go w małych porcjach i łączenie z innymi produktami bogatymi w błonnik. Sałatka z sałatą, pomidorem i niewielką ilością groszku na przykład może być dobrym wyborem dla osób szukających produktów korzystnych dla diabetyków. Próbowałeś tego połączenia? Jest lekkie, smaczne i pomaga w kontroli poziomu cukru we krwi. Wiele klasycznych potraw, takich jak puree czy zupy z groszku, może stanowić problem dla diabetyków. Dzieje się tak, ponieważ podczas gotowania lub przetwarzania groszek uwalnia więcej węglowodanów, co łatwiej podnosi glikemię. Jeśli uwielbiasz takie dania, co powiesz na zmieszanie groszku z warzywami, takimi jak cukinia lub szpinak? To sposób na bardziej zrównoważoną recepturę. Ciekawą wskazówką jest wybór groszku świeżego lub mrożonego, zamiast tego z puszki. Groszek konserwowy często zawiera dodatki cukru lub sodu, które nie pomagają osobom chcącym kontrolować cukrzycę. Zawsze, gdy to możliwe, wybieraj bardziej naturalne składniki do swoich posiłków. Jeśli lubisz używać groszku jako dodatku, spróbuj przygotować niewielką porcję podsmażaną z czosnkiem i oliwą z oliwek. Smakuje wyśmienicie, a połączenie z białkiem, takim jak grillowany kurczak lub jajka, zmniejsza wpływ na poziom cukru we krwi. Próbowałeś już takiego rozwiązania?
Napisz w komentarzach, jaki jest Twój ulubiony przepis z groszkiem. Ponadto groszek można wykorzystać w sałatkach na zimno, łącząc go z pełnoziarnistymi produktami, takimi jak quinoa lub soczewica. Ta mieszanka jest bogata w składniki odżywcze i pomaga w większym uczuciu sytości, co jest kluczowe dla osób chcących utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. To praktyczny sposób na urozmaicenie menu i dbanie o zdrowie jednocześnie. Jeśli myślisz o ograniczeniu spożycia groszku, dobrą alternatywą mogą być warzywa, takie jak brokuły czy kalafior. Te produkty są bogate w błonnik i mają znacznie mniejszy wpływ na glikemię. Co więcej, można je wykorzystać na wiele sposobów. W sałatkach, smażonych potrawach czy nawet pieczonych. Numer 3. Dynia. Dynia to składnik obecny w wielu tradycyjnych potrawach. Czy to w zupach, puree czy duszona, zachwyca swoim słodkawym smakiem i miękką teksturą. Jednak dla diabetyków należy zachować ostrożność, ponieważ niektóre rodzaje dyni mają wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że mogą szybciej podnosić poziom cukru we krwi, dlatego ich spożycie powinno być zrównoważone. Jeśli lubisz dynię, dobrą wskazówką jest wybieranie gatunków o mniejszym wpływie na glikemię, takich jak dynia japońska, znana również jako kabocha. Ma ona mniej węglowodanów i można ją wykorzystać w różnych przepisach, na przykład w zupach lub pieczonych kawałkach. Próbowałeś już tak przygotować dynię? Jest pyszna i stanowi bezpieczniejszą opcję dla osób szukających produktów odpowiednich dla cukrzyków. Ważne jest jednak zwracanie uwagi na ilość. Często podczas przygotowywania potraw z dyni przesadzamy z porcją. Aby uniknąć problemów, połącz dynię z białkiem, np. grillowanym kurczakiem lub gotowanymi jajkami oraz sałatką bogatą w błonnik. Takie połączenie pomaga kontrolować poziom cukru we krwi i sprawia, że posiłek jest bardziej kompletny. Jak zazwyczaj spożywasz dynię? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzach, chętnie je poznam. Inną kwestią do rozważenia jest sposób przygotowania. Na przykład puree z dyni może być wygodne, ale jeśli dodasz do niego składniki takie jak śmietana czy masło, znacznie zwiększysz jego kaloryczność i indeks glikemiczny. Aby uzyskać zdrowszą wersję, spróbuj zrobić proste puree, doprawione czosnkiem i oliwą z oliwek. Jest smaczne i bardziej przyjazne dla glikemii. Jeśli lubisz potrawy pieczone, dynia pokrojona w kostkę i pieczona z ziołami to doskonały wybór. Zachowuje swój smak, lepiej utrzymuje wartości odżywcze i ma mniejszy wpływ na poziom cukru we krwi. To praktyczna alternatywa, którą można przygotować razem z innymi warzywami, takimi jak brokuły czy surowa marchew. Czy wiesz, że dynię można również wykorzystać w słodkich przepisach, ale z pewnymi modyfikacjami? Na przykład zamiast przygotowywać deser z cukrem, możesz użyć przypraw takich jak cynamon i odrobinę wiórków kokosowych dla smaku. To sposób na zaspokojenie ochoty na coś słodkiego bez ryzyka zaburzenia glikemii. Jeśli myślisz o urozmaiceniu swojego menu, możesz zastąpić dynię w niektórych przepisach warzywami, takimi jak kalafior czy kabaczek. Te produkty mają niższy indeks glikemiczny i są równie wszechstronne w kuchni. Ponadto są doskonałe dla osób, które chcą kontrolować cukrzycę i utrzymać zdrową dietę. Numer 2. Panierowany bakłażan. Bakłażan to produkt bardzo często używany w kuchni ze względu na swoją lekkość i wszechstronność. Świetnie komponuje się w potrawach duszonych, pieczonych, a nawet w sałatkach. Jednak kiedy mówimy o panierowanym bakłażanie, sytuacja się zmienia. Po panierowaniu i smażeniu bakłażan chłonie dużo oleju, co zwiększa kaloryczność i może utrudniać kontrolę poziomu cukru we krwi. Dla diabetyków to szczególnie istotna kwestia. Jeśli lubisz panierowanego bakłażana, wiedz, że można go przygotować w zdrowszy sposób. Zamiast smażyć, spróbuj upiec w piekarniku. Zanurz plastry bakłażana w mieszance mąki pełnoziarnistej lub płatków owsianych i dopraw ziołami, takimi jak oregano czy rozmaryn. Efekt będzie chrupiący i pyszny, bez większego wpływu na glikemię. Próbowałeś już tej wersji? Jest praktyczna i bardzo smaczna. Kolejnym ważnym aspektem jest dodatek. Często panierowany bakłażan podawany jest z kremowymi sosami lub makaronem, co dodatkowo utrudnia kontrolę poziomu cukru we krwi. Dla bardziej zrównoważonego posiłku spróbuj połączyć go ze świeżą sałatką lub lekkim grillowanym mięsem. Jakie jest Twoje ulubione danie z bakłażana? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzach. Jeśli zwykle używasz białej mąki do panierowania, wiedz, że można ją zastąpić lepszymi opcjami dla diabetyków. Mąka z ciecierzycy lub nawet mąka migdałowa to ciekawe alternatywy. Są bardziej odżywcze i mają mniejszy wpływ na poziom cukru we krwi, a dodatkowo nadają potrawie wyjątkowy smak. Inną wskazówką jest urozmaicenie sposobu przygotowania bakłażana na co dzień. Pokrojony w plastry i grillowany może służyć jako baza do nadzień, takich jak pomidory i biały ser. To danie jest łatwe do przygotowania i idealne dla osób poszukujących produktów dobrych dla diabetyków. Możesz je improwizować nawet z tego, co już masz w domu. Czy wiesz, że bakłażana można również wykorzystać w bardziej wyszukanych daniach, takich jak lasagne? Zamiast makaronu użyj cienkich plastrów grillowanego bakłażana i ułóż warstwy z naturalnym sosem pomidorowym i warzywami. Taki przepis jest lżejszy i pomaga utrzymać poziom cukru we krwi pod kontrolą, nie rezygnując z walorów smakowych. Jeśli lubisz odkrywać nowe kombinacje, co powiesz na przetestowanie bakłażana jako składnika past i pasztetów? Wystarczy upiec bakłażana, Wyjąć miąższ i zmiksować z oliwą z oliwek, czosnkiem i sokiem z cytryny. Taka pasta jest pełna smaku i można ją podawać z surowymi warzywami, takimi jak słupki marchewki lub ogórka, które są świetne dla diabetyków. Numer 1. Chayote z sosem. Chayote to bardzo popularne warzywo, a ponieważ jest lekkie, często uważa się je za prosty i zdrowy wybór. Zawiera mało węglowodanów, co czyni go interesującą opcją dla diabetyków. Problem zazwyczaj nie tkwi jednak w samym chayote, lecz w sosach, które często mu towarzyszą. Sosy śmietanowe z mąką lub dużą ilością skrobi mogą zamienić lekkie danie w coś, co podnosi poziom cukru we krwi. Jeśli lubisz chayote, dobrą wskazówką jest stosowanie naturalnych przypraw. Podsmażenie chayote z czosnkiem, cebulą i odrobiną oliwy z oliwek to praktyczny i pyszny sposób przygotowania, bez potrzeby używania ciężkich sosów. Próbowałeś już tego? Smak jest delikatny i pasuje do prawie wszystkiego. Jak zazwyczaj przygotowujesz chayote? Napisz w komentarzach, chcę poznać Twoje pomysły. Ważnym aspektem jest unikanie gotowych sosów, które często zawierają ukryty cukier i inne składniki utrudniające kontrolę glikemii. Jeśli lubisz kremowe dodatki, spróbuj użyć naturalnego jogurtu lub kremu z ricotty, doprawionych świeżymi ziołami. Taka zamiana sprawia, że danie jest lżejsze i zdrowsze, idealne dla osób szukających produktów odpowiednich dla cukrzyków. Jeśli chcesz nadać chayote więcej smaku, inną wskazówką jest połączenie go z warzywami, takimi jak cukinia czy brokuły. Te składniki pomagają stworzyć bardziej urozmaicone dania, bogate w błonnik, który jest ważny dla utrzymania stabilnego poziomu cukru we krwi. Spróbuj przygotować kolorowy podsmażany miks tych warzyw w połączeniu z chudym białkiem, takim jak kurczak czy ryba. Czy wiesz, że szajotę można również używać w zupach i gulaszach? Świetnie sprawdza się jako neutralna baza, która dobrze wchłania przyprawy, nie dodając zbyt wielu węglowodanów do potrawy. Aby uczynić je jeszcze zdrowszym, połącz z soczewicą lub ciecierzycą, które są bogate w błonnik i doskonałe do kontrolowania glikemii. Jeśli lubisz dania pieczone, możesz przygotować chajotę w piekarniku pokrojony w kostkę i doprawiony oliwą z oliwek oraz ziołami, takimi jak oregano czy rozmaryn. Jest chrupiący na zewnątrz i miękki w środku. To prosta i smaczna opcja, która nie zaburza równowagi poziomu cukru we krwi. Ciekawym pomysłem jest również wykorzystanie chayote jako zamiennika w niektórych przepisach. Na przykład zamiast ziemniaków w sałatkach czy gulaszach spróbuj użyć chayote. Oferuje podobną teksturę, ale z dużo mniejszym wpływem na glikemię. Takie małe zmiany robią dużą różnicę dla osób poszukujących produktów dobrych dla diabetyków.
Zapoznaj się z naszą playlistą o cukrzycy, pełną wskazówek i informacji, które pomogą poprawić kontrolę glikemii. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Treści tego filmu mają charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Nie zastępują wizyty u lekarza lub dietetyka.